Wśród ruchów pionowych wyróżniamy rzut pionowy w dół i rzut pionowy w górę. Rzut pionowy w górę przeanalizujemy na dwunastokrotnie zwolnionym filmie. Ciało będziemy wyrzucać z wyrzutni, w której prędkość początkową możemy zwiększyć dwukrotnie i trzykrotnie. Zmierzmy czas ruchu pionowego w górę i w dół. W ruchu ciała rzuconego w górę czas wznoszenia się ciała jest równy czasowi jego spadania. Zaobserwujmy zmiany prędkości w ruchu ciała w górę i w dół. Prędkość, z jaką wyrzucimy ciało pionowo ku górze, maleje do zera, a w czasie spadania rośnie. Jednak w każdym punkcie drogi jest taka sama jak w ruchu ku górze. Zastanówmy się, jaki jest ruch w górę i w dół. Drogi w ruchu ciała ku górze, przebywane w równych odstępach czasu, mają się do siebie tak jak malejące liczby nieparzyste. Ruch ku górze jest więc jednostajnie opóźniony.
Drogi w ruchu ciała w dół bez prędkości początkowej, mierzone w takich samych przedziałach czasu, mają się do siebie tak jak kolejne liczby nieparzyste. Ruch ciała w dół jest więc ruchem jednostajnie przyspieszonym. Ruch w górę trwa tym dłużej, im większa jest prędkość początkowa. Znajdźmy zależność czasu ruchu ciała w górę od prędkości początkowej. Z przeprowadzonej analizy wynika, że czas trwania ruchu w górę jest wprost proporcjonalny do prędkości początkowej. Również wysokość jest zależna od prędkości początkowej. Zbadajmy zależność wysokości, na jaką wznosi się ciało, od prędkości początkowej. Jak wynika z pomiarów, wysokość jest wprost proporcjonalna do kwadratu prędkości początkowej. Gdy ciało rzucimy pionowo w dół, to pod wpływem siły ciężkości porusza się ono ruchem jednostajnie przyspieszonym z przyspieszeniem ziemskim. Możemy więc wykorzystać znane zależności. Wyrzućmy z taką samą prędkością początkową i z takiej samej wysokości dwa ciała, jedno w górę, a drugie w dół. Spróbujmy udowodnić, że oba ciała spadną na ten sam poziom z taką samą prędkością.
Rozważania nasze są słuszne, gdy ciała poruszają się w jednorodnym polu grawitacyjnym i gdy pominiemy opór ośrodka. Można je również przyjąć w przybliżeniu za słuszne w odniesieniu do warunków ziemskich. Widzimy różne rzuty ukośne. Jednym z nich jest rzut poziomy. Piłka rzucona poziomo nie porusza się w kierunku rzutu. Siła grawitacji zmienia jej tor. A ciało będziemy wyrzucali z wyrzutni, w której prędkość początkową możemy zwiększyć dwukrotnie i trzykrotnie. Spójrzmy z góry na ruch ciała rzuconego poziomo. Porusza się ono poziomo. A następnie popatrzmy z boku. Porusza się ono pionowo.
Ruch krzywoliniowy ciała rzuconego poziomo możemy rozłożyć na dwa ruchy. Poziomy i pionowy. W czasie dwukrotnie większym ciało przebywa drogę poziomą dwa razy dłuższą i pionową cztery razy dłuższą. W czasie trzykrotnie większym drogę poziomą trzy razy dłuższą i pionową 9 razy dłuższą. Mierzone czasy mają się do siebie tak jak kolejne liczby naturalne. W takim samym stosunku są drogi poziome. Ruch poziomy jest więc jednostajny. Drogi pionowe mierzone w tych samych czasach mają się do siebie tak jak kwadraty kolejnych liczb naturalnych. Ruch pionowy jest swobodnym spadaniem. Równocześnie słuszne są oba te równania. Gdy z równania pierwszego wyznaczymy czas i podstawimy do równania drugiego, to otrzymamy równanie paraboli. Stąd wniosek, że torem ciała rzuconego poziomo jest parabola. Potwierdza to analiza geometryczna. Wniosek ten jest słuszny, gdy założymy, że pole grawitacyjne jest jednorodne, w którym przyspieszenia ziemskie są jednakowe w każdym punkcie i skierowane wzdłuż pionowych linii równoległych. Kształt paraboli zależy wówczas od prędkości wyrzutu. W ruchu ciała rzuconego poziomo prędkość pozioma nie ulega zmianie, a prędkość pionowa rośnie.
W każdej chwili prędkość jest sumą wektorów prędkości poziomej i pionowej i jest styczna do paraboli. Drogę pionową nazywamy wysokością, a poziomą zasięgiem. Gdy wysokość zwiększymy czterokrotnie, nie zmieniając przy tym prędkości wyrzutu, to zasięg zwiększy się dwukrotnie. A gdy wysokość zwiększymy dziewięciokrotnie, to zasięg zwiększy się trzy razy. Zasięg więc jest wprost proporcjonalny do pierwiastka kwadratowego z wysokości. Zbadajmy jeszcze zależność zasięgu od prędkości początkowej. Nie zmieniając wysokości, wyrzucamy ciało z prędkością dwa razy większą. Zasięg wzrasta dwukrotnie. I z prędkością początkową trzy razy większą. Zasięg wzrasta trzy razy. Zasięg jest wprost proporcjonalny do prędkości początkowej. Obie te zależności znajdują potwierdzenie w różnych sytuacjach. Rzut ukośny to ruch ciała, któremu prędkość początkową nadano pod dowolnym kątem do poziomu. Dalej ciało porusza się ruchem bezwładnym. W rzucie ukośnym obowiązuje założenie, że nie występuje opór powietrza. W rzeczywistości rozpatrujemy te przypadki, w których jest on bardzo mały w porównaniu do siły ciężkości. Przeanalizujemy taki ruch w warunkach laboratoryjnych. W tym celu posłużymy się specjalną wyrzutnią, z której możemy wyrzucać kulkę pod dowolnym kątem oraz, blokując sprężynę na różnych zaczepach, z różną prędkością.
Dla ułatwienia obserwacji rzutu pokażemy ruch kulki dwunastokrotnie zwolniony. Zatrzymując ruch kulki na przykład co 14 setnych sekundy, zauważymy, że torem jej ruchu będzie parabola. Gałęzie tej paraboli zwrócone są do dołu. Podpatrzyliśmy piłkarzy podczas treningu. Demonstrują oni wyraźnie rzuty ukośne piłką, rysują w powietrzu parabolę toru. Koszykarki podają sobie piłkę. Wykorzystują nieświadomie paraboliczne tory rzutu ukośnego. Koniec paraboli, po której porusza się piłka, powinien trafić prosto do kosza. Rzut ukośny składa się z dwóch niezależnych równoczesnych ruchów. Ruchu poziomego ze stałą prędkością v0x nadaną podczas wyrzucania. Wówczas w jednakowych odcinkach czasu przebywana jest taka sama droga. Ruchu pionowego opóźnionego, jak w rzucie pionowym do góry. Prędkości są coraz mniejsze, droga przebywana w jednakowych odcinkach czasu też zmniejsza się, aż do osiągnięcia wysokości maksymalnej. Potem ruch do dołu jest przyspieszony. Prędkość całkowita jest sumą wektorową składowych pionowych i poziomych. Prędkość ta jest zawsze styczna do toru. Zapis pokazuje, że ciało w ruchu poziomym zawsze posiada stałą prędkość v0x. Pionowe prędkości są zmienne. W najwyższym punkcie toru prędkość Vy wynosi 0, czyli ciało porusza się tylko z prędkością poziomą.
Rozpatrzmy część początkową rzutu, w której występuje ruch do góry. Oto połowa paraboli toru w zbliżeniu. Zatrzymując ruch kulki w jednakowych odstępach czasu, widzimy, że przebyte przez nią odcinki poziome są jednakowe. Obserwując zaś oś OY, zauważymy, że odcinki pionowe maleją w sposób charakterystyczny dla ruchu jednostajnie opóźnionego w stosunku 7 do 5 do 3 do 1, tak jak malejące liczby nieparzyste. W ruchu do dołu byłoby odwrotnie, odcinki wzrastałyby w stosunku 1 do 3 do 5 do 7. Prędkość początkowa rozkłada się na składową poziomą V0x i pionową V0y. Równania ruchu poziomego i pionowego dają równanie toru. Jest to równanie paraboli przechodzącej przez początek układu o gałęziach zwróconych do dołu. Praktyczne wielkości najczęściej obliczane w rzucie ukośnym to zasięg L i wysokość H. Obie te wielkości zależne są od kąta alfa i prędkości początkowej. Wyrzutnię ustawiamy pod kątem 45 stopni i korzystając z najmocniejszego zaczepu wyrzucamy kulkę. Zegar umożliwia obserwację czasu. Zmieniając kąt ustawienia na 30 stopni, przy tej samej prędkości początkowej otrzymamy krótszy czas i mniejszy zasięg rzutu. Natomiast wyrzucając kulkę pod kątem 60 stopni, czyli dla tak zwanego kąta 90 stopni minus alfa, uzyskujemy ten sam zasięg, ale znacznie dłuższy czas i większą wysokość maksymalną. Podobnie można prześledzić rzut dla pary kątów 15 stopni i 75 stopni. Rzuty do celu pod kątem 15 stopni możemy nazwać bezpośrednimi, a pod kątem 75 stopni pośrednimi. Prześledźmy całościowo zależność wysokości maksymalnej, zasięgu, a także czasu rzutu od kąta wyrzucenia. Przy zwiększaniu kąta wyrzucania wzrasta zasięg, osiągając maksymalną wartość dla kąta 45 stopni. Wyraźnie widać pary kątów, które mają ten sam zasięg.
Czas i wysokość maksymalna są największe dla kąta 75 stopni. Podlewając ogródek można przekonać się o słuszności rozważań teoretycznych. Powtórzmy raz jeszcze rzut pod kątem 45 stopni z najmocniejszego zaczepu. W czasie 1,12 sekundy osiągniemy wysokość H i zasięg L. Następnie wyrzućmy kulkę z innego zaczepu z mniejszą prędkością V02. Obserwujemy inną parabolę, krótszy czas, zasięg i wysokość rzutu. Popatrzmy jeszcze raz na podlewanie ogródka. Regulujemy prędkość wypływu wody. We wzorach nie występowały masy kulek. Dwie kulki, czerwona i żółta, sprawdzamy, mają różne masy. Ponieważ wszystkie ciała spadają z przyspieszeniem ziemskim g, niezależnie od masy, to wyrzucone z tą samą prędkością różne kulki dają takie same wyniki. W rzeczywistości tylko część ciał przypomina swym kształtem rozpatrywaną kulkę. Różnorodność kształtów, opór powietrza powodują, że wyniki doświadczeń często odbiegają od rozważań teoretycznych. W stanie nieważkości ciała zachowują się inaczej niż na Ziemi. Nie spadają. Takie warunki istnieją w przestrzeni kosmicznej.
Bez oporu ośrodka ciała poruszają się ze stałą prędkością w nadanym kierunku. Natomiast na Ziemi pod działaniem siły ciężkości ciała spadają w sposób swobodny, poruszają się ruchem zwanym rzutem do góry po nadaniu im prędkości początkowej pionowo do góry, rzutem pionowym w dół, gdy prędkość zostanie nadana do dołu, rzutem poziomym, gdy ciała uzyskują prędkość w kierunku poziomym oraz rzutem ukośnym, gdy prędkość jest skierowana pod kątem względem poziomu. Zajmijmy się spadkiem swobodnym, a więc ruchem o prędkości początkowej równej zeru. Ciało znajdujące się na pewnej wysokości uwolnijmy od działania siły podtrzymującej. Przeanalizujmy ruch kuli na dwunastokrotnie zwolnionym filmie. Jedyną siłą, która działa na kulkę podczas spadku, jest siła ciężkości nadająca ciału przyspieszenie równe przyspieszeniu ziemskiemu. Zakładamy, że ciśnienie jest równe zeru. Po wyprowadzeniu wzorów można się przekonać, że prędkość i czas ruchu nie zależą od masy ciała. Oto dwie kulki, żółta i czerwona, o różnych masach, spadają z tej samej wysokości w sposób identyczny. Czas ich swobodnego spadku jest jednakowy. Gdy istnieje opór powietrza, ciało porusza się ruchem przyspieszonym tylko na początku. Po chwili siła ciężkości jest równoważona siłą oporu powietrza. Ruch odbywa się ze stałą prędkością. Kartka papieru, ze względu na swój kształt, podlega wyraźnemu działaniu oporu powietrza. Zajmijmy się spadkiem swobodnym bez uwzględnienia oporu powietrza. Zależności dotyczące tego ruchu wykażemy w sposób poglądowy. Spadek swobodny to ruch jednostajnie przyspieszony o prędkości początkowej równej zeru, w którym drogi przebywane w równych odstępach czasu wzrastają.
Drogi te są w stosunku do siebie jak kolejne liczby nieparzyste, 1 do 3 do 5. Prędkość ruchu wzrasta proporcjonalnie do czasu. Jest to cecha charakterystyczna ruchu jednostajnie przyspieszonego. Przypatrzmy się spadkom swobodnym ciał z różnych poziomów. Jak prędkość i czas zależą od wysokości. Zauważmy, że prędkość jest zależna proporcjonalnie do pierwiastka z wysokości.